Wow, czekaj, czekaj. Uważaj, żeby nie spaść.
Dobra, dzięki. Nie, piesku! Nie! On był taki młody. Co?
Co? Jak on to zrobił?
Przeżyłeś, już, już się bałem.
Ja też spróbuję.
Co? Ej, Stawson, bo za tobą jest creeper.
Ała.
Dobra, poćwiczmy strzelanie. Piesku, pokaż nam, jak to się robi. Wow!
No, piesek tak umie strzelać? Teraz moja kolej. Ała.
Ej, piesek chyba mówi, że mamy za nim iść. On wie najlepiej, chodźmy.
Mamy przejść po tym moście? Przecież my nie damy rady.
Hmm, no może piesek zrobi to pierwszy. Piesku, pokaż mu. Wow.
Co? Jak on umie tak skakać? Też spróbuję.
Nie!
Ała.
Smok już prawie pada, zaraz nam się uda, ale nie, leci do mnie, muszę skakać. Proszę, Stawson, wylej mi wodę, wylej wodę, szybko, proszę.
A? Ja nie mam wiadra.
Co? Dzięki piesku? Piesku, Stawson. A, mówił, że idzie poszukać świątyni. Może piesek mu pomaga. Co? Co to jest?
Piter, pomóż mi, on chce mnie wysadzić.
Piesku, co ty robisz? Przestań, no nie rób mu krzywdy.
Albo będziecie mieć dziesięć lat nieszczęścia, albo subujecie Pitera.
Piesku, co ty mówisz? dziesięć lat nieszczęścia? Na pewno zostawią. Chodź, Stawson, idziemy.